Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj rozpoczynamy tutaj filmik od rozebranego silnika. Mamy tutaj ściągniętą głowicę. Aktualnie, jak widzieliście wcześniej, samochód jest z Niemiec. Powiem Wam na dzień dobry, że auto będzie na sprzedaż. Nikogo tutaj oczywiście jakoś, nie wiem, nie zachęcam, nie wiadomo czego, ale rzadko się zdarza, że przy kupnie samochodu ktoś Wam pozwoli zaglądnąć pod głowicę. Więc od razu tylko taką wstępną wiadomość podam, że samochód będzie na sprzedaż. Zawsze to jakaś tam informacja, ktoś chce kupić taką C-klasę czarną w kombi. Zawsze to chyba na plus, że kupuje samochód ze zrobioną głowicą, z wymienianymi uszczelniaczami, rozrządem, z wszystkim. I teraz zobaczcie sobie, pokręcę sobie tutaj silnikiem. Silnik, jak zobaczycie, jest nawet w niezłej kondycji. Tłok się nie rusza na boki. Gładź cylindrowa też bardzo fajna. Nie ma jakichś rys ani nawet progu. Wszystko wygląda bardzo fajnie. Fajny nawet dźwięk, zobaczcie. To jest taki typowy dźwięk, jak tak fajnie pierścień się przesuwa po cylindrze. Wszystko wygląda bardzo fajnie. Silnik, jak widzicie, też jest fajnie wyczyszczony z nagaru. Wygląda to nawet nieźle. Ustawimy sobie go na OT. No i właśnie jak sobie ustawiacie na OT te silniki, tam do rozrządu czy coś, czy ktoś tam ustawia, no to właśnie on, ten tłok pierwszy jest w górnym martwym punkcie, czyli u samej góry. I teraz zobaczycie sobie na części tutaj do niego. No więc tak, tu sobie już spoczywa głowica. W wcześniejszym filmiku właśnie robiłem test tego silnika, jak jeszcze przyjechał na rozpoznanie, co się stało. Koło ssące było wygolone. Może ktoś go troszeczkę męczy, co spowodowało to, że te zawory się pokrzywiły. Jak widać, zawory są wymienione na nowe. Głowica splanowana, wymienione wszystko, co było tutaj możliwe. Tu mamy właśnie te zawory ssące. Nie wiem, dlaczego jednego nie ma, może gdzieś zginął czy coś. W każdym razie zobaczcie, są wszystkie pokrzywione. Oczywiście wymienione zostały uszczelniacze zaworowe. No i już przygotowane koła dla niego. Łańcuch, napinacz. Jeszcze jakieś tam uszczelki leżą gdzieś obok. Wszystkie oczywiście pod głowicę. Wszystkie uszczelnienia na nowe będą wymienione dotyczące tej naprawy.
Także zbieramy się do zakładania głowicy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Siedzę sobie tutaj jeszcze pod spodem, pod samochodem. Kończę też, dokręcałem sobie śrubę wlewu oleju, bo też w tym samochodzie dostałem polecenie zmiany oleju. Więc macie już olej za sobą. Wydech skręcony też na nowych, oryginalnych śrubach, nie jakieś byle jakie powsadzane, tylko zamówione, oryginalne. Wahacze bez luzów z przodu. Klocki też patrzyłem, z przodu są dokładnie jak nowe. Belka z tyłu dosyć taka fajna, czyściutka. Zobacz, o, na stabilizatorze nie ma luzu. Nie ma. Tu też na wahaczach nie ma. Tuleje wahacza też w bardzo dobrym stanie, niespękane. Wy się nie śmiejcie. <laughs> Ja wam taką od razu robię ocenę tego samochodu, bo może ktoś się skusi na ten samochód po prostu i powiem, że pierwszy raz takie coś próbuję. Nie wiem, czy jak to odbierzecie, no ale poważnie, jeżeli oglądacie mój kanał, nie macie Mercedesa, może macie jakiś zamiar na kupno, być może nadarzy się okazja, żebyście sobie takie auto kupili po prostu. Macie sprawę rozrządu załatwioną, sprawę sprawdzenia zawieszenia, ewentualnie jakichś stuków, jakichś tam drobnostek też macie z głowy, bo wam to od razu ja sprawdzę teraz. Wygląda po prostu sytuacja tak, że ktoś sobie jeździł tym autkiem, no na pewno, no jak inaczej. Jeździł sobie gdzieś w Niemczech ktoś tym samochodem normalnie, normalnie, aż zaskoczyła go sprawa z rozrządem. Auto widać serwisowane jest na bieżąco. Wszystko tu jest ładnie powymieniane. Luzów nie ma. Też tam jakieś kartki o zmianie oleju widziałem z salonu Mercedesa, także to wygląda nawet nie najgorzej. Jeszcze tam chyba widziałem, że dość świeża jest poduszka tylnej skrzyni. Chyba tak. Dość taka czysta. Ogólnie auto tu przynajmniej z przodu wygląda bardzo dobrze. Jeszcze sobie wejdziemy do tyłu. Tylne zawieszenie też wygląda bardzo w porządku. Sprawdziłem sobie tuleje właśnie pływające i inne elementy. Nie jest najgorzej. Zawieszenie sprawne. Wiecie, co wam powiem? Tak, jak to wiadomo, jest rozświetlone tak lampką z kamerki. To ta rdza tak strasznie niby promieniuje, ale to naprawdę też tu nie ma tragedii.
Tam się właśnie często zauważacie, że tam piszecie, że o Jezus, trup ma strasznie dużo rdzy, że to jest zardzewiałe auto. Słuchajcie, to jest belka tylna i to jest ta belka z tych starszych samochodów. To, żeby to jeszcze w życiu mi się nie przytrafiło, żeby w 203 czy 211, która ma aluminiową belkę, tym bardziej, żeby cokolwiek przegniło w tej belce. To już musi być naprawdę taki totalny żąch, który nigdy nie jeździł, gdzieś tam stał w jakimś, nie wiem, rzece czy cokolwiek. To wtedy się może coś takiego wydarzyć, ale taki drobny nalot w tych samochodach to jest naprawdę jeszcze bardzo dużo czasu, zanim cokolwiek tutaj się podzieje. Jeszcze sobie sprawdzę sprężyny, jak wyglądają. Wygląda to dosyć fajnie. Sprężyny też nie są z tyłu popękane. Więc karoseria, jak widzicie, czarna, fajnie zabezpieczona. Jak też tam z przodu wszystko fajnie zabezpieczone. To, że na belce tam jest troszeczkę rdzy, to naprawdę nie jest to jakiś minus tego samochodu. Zobaczymy sobie jeszcze klocki z tyłu, bo z przodu są w porządku. Ale tu chyba nie zobaczę, bo... Albo zobaczę w tym prześwicie. Chwileczkę, wezmę sobie jeszcze lampkę. Moment. Klocki z tyłu też są bardzo dobre. Już wszystko mam poskładane. Olej zaraz wleję. Zobaczymy, jak będziemy to palić. W ogóle zobaczycie pierwsze odpalenie po takiej robocie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tu też jako dowód będzie zalany samochód Motulem 5W30. Teraz sobie wlewamy do tego silnika. No to jest ten samochód, widzicie. Niemiecka rejestracja. Wlejemy olej i palimy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Spróbujemy zapalić samochód. Tak mówię Wam, że na 100% nie był jeszcze odpalany. Pierwsze teraz robię odpalenie. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Taką mam ładną tapicerkę czyściutką. Właśnie od razu zobaczycie, jak wygląda środek. Coś takiego. Ładna tapicerka, czyściutka. Tak wygląda to z tyłu. Ale tu czar może zaraz prysnąć, jak to nie odpali, albo coś tam się rozleci. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pyk. Jakiś przebieg nam się ukaże. Tu jakąś żarówką jest jeden błąd. 180 tysięcy z przebiegu. 180 tysięcy, tak. Dobra. Zobaczymy, czy coś wyszło z naszej pracy.
Wynikło, że czerwony komunikat od baterii, zapomniałem jeszcze alternatora podpiąć tam na dole. Podepniemy, jeszcze podepnę komputer, skasujemy wszystkie błędy i zobaczymy, czy od sprawy technicznej błędów też jest wszystko w porządku. Błędy, jakie wyrzucił samochód, to położenia wałku rozrządu. To jest nic dziwnego, jak się przestawił. Poza tym w porządku. Tutaj z tego co widzę jest błąd, znaczy też podpinałem komputer i też patrzyłem na kierunkowskaz prawy w lusterku jest troszeczkę wilgoci w nim, także kierunkowskaz będzie tu do zmiany. Muszę tutaj zwrócić uwagę osobie, która właśnie ma ten samochód teraz. Poza tym odpalę, zobaczycie. Poza tym jest w porządku. Jeszcze sobie tutaj muszę, bo się właśnie zaświeciła jeszcze inspekcja olejowa, to skasuję jeszcze inspekcję olejową. Także wygląda to nawet wszystko nie najgorzej. A właśnie, bo tu jeszcze się zaświeciło mi błąd normalizacji dachu po odpięciu akumulatora. Ten dach trzeba znormalizować. No ale w samochodzie mamy też szyberdach. Właśnie, jak już tutaj jestem, zobaczymy, czy działa. Przy podpięciu akumulatora trzeba zrobić normalizację, czyli przejść nim, tak cykać do samego końca, aż przejdzie. I teraz do przodu przytrzymać, aż dojdzie do końca. I dobra. I do tyłu. Już sobie sam idzie. I zamykamy. Funkcjonuje bardzo dobrze. No i mamy oczywiście jeszcze roletkę. Więc Wszystko działa. Na dole pod filmikiem umieszczę maila, na którego możecie pisać do mnie w razie czego, jak ktoś był zainteresowany ewentualnie. Koniec sobie przypomniałem jeszcze, nie powiedziałem, jaki jest rocznik tej C-klasy. C-klasa jest z 2006 roku i cena tego samochodu, no to też jest bardzo ważne, no najważniejsze, to jest w okolicach 20 tysięcy złotych, tak mi mój kolega coś tutaj naświetlił. Wiadomo, pewnie coś tam do negocjacji. I coś wspominał jeszcze, żeby tutaj wrzucił aluminiowe felgi jakieś ewentualnie coś, no ale to wiadomo, to się już jak osoba, która by się chciała na przykład szybko zdecydować, to jest kwestia do dogadania. Także wszystkim życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, cześć.